Hej, witam Was bardzo gorąco. Wracamy do deszczowego, chociaż nie dziś, słonecznego Seattle i odcinek ten zaczynamy graffiti. Zapomniałam ściszyć dźwięki w padzie po raz kolejny. Mam nadzieję, że nie słyszycie tego gdzieś tam w tle. A nawet jeśli słyszycie, to myślę, że będzie to spoko dodatkiem, I guess. Mam nadzieję, że nacisnęłam na czerwone. Chyba nacisnęłam, ale nie mam pewności, no najwyżej. To co teraz tutaj ten zarys, to jest oczywiście Space Needle. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, koniec końców. Zastanawiam się, czy jest taka opcja wydrukowania na przykład sobie takich szablonów, w sensie pobrania ich z gry, wydrukowania i zrobienia gdzieś takiego graffiti. To byłby dopiero czad, co? Pamiętam, że w przypadku na przykład Tearaway na PS Vita i PS3 bodajże też, nie, przepraszam, tylko na PS Vita, była taka możliwość wydrukowania, bo generalnie całe Tearaway toczy się w takim świecie jakby wycinanek i była właśnie taka możliwość zbierania tam tych modeli i późniejsze wydrukowanie ich i złożenie tam samodzielnie, czy tam z milusińskimi i tak dalej, i tak dalej.
A man, a plan, and an aerosol can.
To była mega, mega fajna opcja, która bardzo mi się podobała i wydaje mi się, że nie tylko mi się ona spodobała, ale także moim znajomym, którzy też w pewien sposób interesują się grami. Chociaż nie wiem, czy grami można się interesować. Granie to nie zainteresowanie, to styl życia. Dobra, to wygląda jak Titanic. Przyznam wam się do czegoś bolesnego. Nigdy nie obejrzałam w całości Titanica. To jest tak nudne. Znaczy, uwielbiam, wiecie, Leonardo DiCaprio, ale to i tak było nudne. To było okropnie nudne dla mnie. Nice. Nice, Delsin. Dobra, tu mamy jeszcze jakieś możliwości zdobycia złej karmy, więc od razu sobie tutaj skoczymy, jako że zależy mi na tym, żeby szybko wbić ten maksymalny poziom karmy. Który to jest grajek? Ty jesteś grajkiem? Ty jesteś grajkiem. Dobra, i tu jeszcze mamy psiaki. Przepraszam, tu mamy jeszcze oficerów policji. <clears throat> Mój błąd. To na razie olewamy. Mamy iść w tamtym kierunku, więc sobie pójdziemy tędy. I tutaj widzę jeszcze jakieś coś. O, was tutaj widzę. <laughs> Cześć. Na razie.
Dobra, byli aktywiści, nie ma aktywistów i to jeszcze jest kamera, słuchajcie. Zaraz mi to jacyś przyjadą, a tego byśmy nie chcieli. Więc kamery się pozbyliśmy, co zresztą da się bardzo łatwo zauważyć. Space Needle. Chciałabym kiedyś tam wejść, naprawdę. Chciałabym kiedyś pojechać do Seattle i wejść na Space Needle. Tam na ostatnim piętrze jest restauracja, pewnie cholernie droga, ale i tak bym oszczędzała, słuchajcie, cały rok, albo jeszcze dłużej, byleby zjeść tam ostrygi na przykład. Pozdro dla kumatych. <laughs> Dobra. Wiecie co? Tu jeszcze mamy graffiti, ale to graffiti jest, kurczę, do zrobienia w miejscu, gdzie jest jednostka DOZ, więc nie wiem, czy mi się to uda zrobić. Okej, chyba mi się uda. To będzie dziwne. Ale okej. Będzie dzień pełen graffiti, które notabene jest zajebiście zaprojektowane, o czym też już mówiłam. Dobra. I jeszcze biały kolor, tak czy nie? Tak czy nie? Tak czy nie? Tak. Dudziak jak wie. Dobra. Kurde, Delsin, poszedłbyś na jakieś ASP albo coś, a nie się tutaj rozbijał po mieście, stary.
Just made the world a little better place.
Dobra, dobra. Wow, nice! Dobrze, że dali mi ten. Dobra, gdzie jest to drugie graffiti? Aha! Szalony kruk? Jeśli dobrze przeczytałam. Szalony kruk, a jakże. Powiem wam, że ten wzór, który wybrałam na jakiś tam, nie wiem, to chyba jest motyw przewodni Delsina, czyli to jest to takie Space Needle zamknięte w dłoniach jakby, świetnie by się nadawał na dziarę. Bez kitu, taką na plecach, na kręgosłupie. Myślę, że fajnie by to wyglądało. I co, to już wszystko? Huh. Ciekawe, jak domalował to z tyłu, bez kitu. To powinno być najpierw namalowane, jeśli dobrze kojarzę. Mogę źle kojarzyć, bo w sumie, bo tak. Bo ja się nie znam na graffiti. <laughs> Ani w ogóle na sztuce. Dobra, rozumiem, że tamten most jest moim celem. O, kurczę, most!
Czyli się dostaniemy, słuchajcie, do drugiej dzielnicy. A tu u góry, jeśli się nie mylę, tam będzie dodatkowy DLC. Paper Trail, po którym będziemy mogli zdobyć moc papieru, ale to generalnie jest trudne do przedstawienia, ponieważ tam wchodzi w grę robienie rzeczy zarówno w grze na PS4, jak i w przeglądarce, co jest dość, kurcze, skomplikowane do ogarnięcia trochę. Ale może... Nie, nie, chociaż nie, nie, tego nie będziemy nagrywać, bo to nie. W sensie moc papieru jest taka se, tak naprawdę. Bez szału według mnie. No nie wiem, zobaczymy. Na razie nie ma co gdybać. Na razie mamy przed sobą do skończenia Second Son, a później First Light. Dobra, i jestem zmuszona niestety wyssać neon.
Huh, doesn't even tickle.
I tym neonem operować.
Oh, bad move, man.
A, okej.
This is gonna be <laughs> awesome!
Boom.
Automatic turrets! This is so cheating!
Dobra, mam przejść przez zniszczony most, a po drodze mam oczywiście masę wieżyczek, którym się tak łatwo nie damy, żebyście mieli jakieś wątpliwości.
Ah ha ha! Turns out their Achilles heel is up their asses. Just gotta keep leapfrogging these auto turds. Man, these things are relentless!
Okej, a może jednak się im damy trochę pokiereszować. A dobrze, że one nie mogą się do tyłu odwracać, to jest jedno szczęście. Delsin, współpracuj ze mną, proszę. Dziękuję. Dobra, tu jest następna i ta ostatnia jest chyba piętro wyżej. Tak, mam cię. Ciekawe, czy będzie za to jakaś premia. Powinna być za to premia, za zniszczenie wszystkich wieżyczek, cholera. Uhu, hu. Chłopaki polecieli helikopterem. Dobrze, że chyba mnie nie zauważyli, bo gdyby mnie zauważyli, to mogłoby być trochę kiepsko. Ale wygląda na to, że olali sytuację. Co nie zmienia faktu, że za chwilę będzie tutaj srogo.
Okay, that is a gap.
Tak coś czuję.
Car is pretty useless right now, unless it's a launching pad.
Ej, wiecie co, chłopaki? O kurczę. Widzę, że mamy problem. Raz. A ciebie niestety muszę zabić w ten sposób. Czy mi się to podoba, czy nie. Nie, nie, nie! Delsin! Ło matko, już myślałam, że się stamtąd spierdzielisz. To by było dość niefortunne.
Oh, finally decided to stop hiding behind your toys, huh?
O, mamo. <laughs> Nie mam za bardzo mocniejszej artylerii w tym momencie, więc helikopter mógłby być tutaj trochę słabą opcją. Mam nadzieję, że koniec końców tu nie przyleci i nie będzie chciał mi zrobić krzywdy. Ale nie będziemy się tym martwić na zapas. Dobra. Kapitulacja odrzucona.
Hey, Fetch.
Jak widzicie, to wygląda jak typowo jakaś taka arena czy coś.
I just left a trail of bodies and bullets across this bridge. Fetch?
A tam już widzicie przyjaciółkę naszą.
Lady, you are hell on bridges, you know that?
So you recognize me.
Oh, yeah. You're the one that had me dead to rights a couple weeks ago and just let me walk away?
You've changed since then.
You mean the smoke thing? Yeah, that's new. <laughs>
I hear you've learned a new trick. You've expanded your arsenal.
I don't know where you heard that. I mean, I'm just a lowly smoke guy.
We'll see.
Yeah, that's doing nothing for me.
Wow, indeed. Trochę nie pamiętam, jak się z tym walczy. I to chyba będzie delikatny problem, ale mam nadzieję, że jakoś sobie poradzimy z tematem.
See? That wasn't so hard.
A w niego chyba wystarczy.
I thought so. I just had to see it for myself.
Kurczę, nie pamiętam.
I hope you realize how special you are.
Weź się nie ruszaj przez chwilę, stary. Bo nie pamiętam, jak cię zabić.
Now finish the big concrete oaf off so we can talk.
Ah, you're a big fella.
Nie. Nie, rzucanie na niego min raczej mi tutaj nie pomoże. Dobra, przed tym trzeba zdecydowanie uciekać.
Well, the bigger they are, the smaller I feel.
Czekajcie, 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 czekajcie. Czekajcie, czekajcie. Au, ała. Strzelanie do niego w tym raczej nic nie da, bo to będzie się odbijać. Kurczę, kompletnie nie pamiętam, jak go zabić.
Don't suppose I could convince you to take a dive. <laughs>
Delsin, stary. Tak też nie dam rady przecież do niego nawet podejść. Jest raczej słabo. A, jeszcze rakiety, tylko że ja ciągle nie pamiętam, jak się używa rakiet. To jest mój zasadniczy problem. Niestety. Albo istety. Nie no, niestety, niestety. Czego mam wrażenie, że trzeba zrobić coś z tym czymś, czym on do mnie rzuca. Dobra, czekajcie, muszę ustalić, jak się używa tych pieprzonych rakiet, bo to przecież masakra jest jakaś. Nie, tak się nie używa. Nie! Rzucił mnie do wody! Jak on śmiał. Kurczę, no ja mam wrażenie, że to przecież powinno iść pod R1. Czemu nie działają? Nie, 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 nie! Cholera, jak się używa rakiet. To jest masakra. Moce, Seattle, moce, opcje i zapis, sterowanie. Uuu. Czego tu nie ma tego czegoś? Powinno być takie, wiecie, powinien być narysowany... A, tu jest. Działania karmiczne, odskok, skok, silny atak, R1. I dlaczego nie działa? Oto jest pytanie. Przestań mnie na chwilę bić, proszę cię. Ja tu próbuję ustalić, jak cię pokonać w tym momencie, a ty mnie tu o. Co to jest to coś? To było to? To trzeba ładować? Oddajcie mi dym. No, rzucaj, rzucaj tymi swoimi pierdołkami. O, czekajcie, zniszczyłam mu jakąś tam osłonę. Ojoj, ojoj, ojoj. No dobra, ale dostał jakieś tam obrażenia. To już jest połowa sukcesu, tylko że widzę, że muszę czekać, aż on zrzuci te wszystkie takie te i wtedy ja mogę go, o, wtedy ja mu mogę tak zrobić. Dobra, chowanie się za tymi skałami jest dość spoko.
Aha, nie mam chyba czym w niego już. Nie, no mam przecież jedną rakietę, to czemu nie działa? Ała, tego się nie spodziewałam. Tusze. Au. Tego się też właściwie nie spodziewałam, ale to nic. To nic. Ja sobie dam radę z tobą, stary. Okej. No nie, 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 tak nie miało być. Jest! Jest! Ha! In your face!
Oh, okay, so maybe I lied about the neon thing, but listen, I think I can save us both a lot of time here. I just need to leech a little power off you, that's it.
You want me to just give you my power?
I mean, not enough to sink bridges or anything, but enough to pull the concrete daggers out of my friends, yeah. And then after that, you will never see me again.
I've got a better idea. Since you'd be useless to me back in your little hovel, how about you stay here with me?
I kind of like my idea better.
Delsin, you disappoint me. No.
Czy na serio był tak naiwny? Czy myślał, że to się uda?
Don't look down. Don't look down. Oh, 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 oh. <laughs> Okay. Ah, the Lantern District, where I was headed all along. Just took the scenic route.
Misja ukończona. Test. Znaleźliśmy się w drugiej dzielnicy. Dzielnicy Lantern. Czy ja bym to nazwała po prostu latarnią, ale spoko. I dostaliśmy się tutaj w raczej dość niewyjaśniony sposób.
I tu jest nasza pierwsza misja fabularna. Przed rozpoczęciem tej misji zniszcz pobliskie centrum dowodzenia do są ćpuni, weźcie spadajcie. Gdzie jest pobliskie centrum dowodzenia DOZ? DOZ. O, tam jest graffiti po lewej. Ja bym chciała wyssać dym. Proszę, dajcie mi gdzieś tutaj dym. O, tam jest dym. Idziemy po dym. Jednak do walki myślę, że lepszy jest dym, tym bardziej, że jak zauważyliście, ja wolę się rzucać z motyką na słońce, niż podchodzić do tego jakoś ostrożnie. <laughs> Więc może tak będzie bezpieczniej. Chociaż w dzielnicy Lantern bardziej, podejrzewam, przydałby mi się tak mimo wszystko neon, chociażby z tej prostej przyczyny, że ja bym chciała zniszczyć wieżyczkę teraz, ale że tutaj jest po prostu masa, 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 masa neonu. Dobra, zaraz mnie zabiją. To był błąd. I to duży. Okej, już trochę lepiej. Zawsze mi się robi lepiej, jak zrobię lekki rozpierdziel. Nie wiem, czy wam też. Pewnie nie. Ale mówię wam, że to świetny sposób na poprawienie sobie humoru.
Hey, you know what they say about secondhand smoke?
No weź tego gościa, który tu stoi, co ty go nie A nie! Okej, wróciliśmy do gry. Jesteśmy w dzielnicy Lantern. I nie mam pojęcia, co mi się teraz straciło, a co mi się nie straciło. Chyba mi się nic nie straciło. To dobrze. Bo się bałam, że się straci. I będzie źle. I wiecie co? Strzelimy sobie tego typka w głowę. Dlaczego to nie działa? Ja chcę to znowu zniszczyć, to chciałam właśnie. I to... I co tu do mnie strzela jeszcze? Oprócz tego, że wszystko... Wiecie, co by mi się tu przydało? Ja wiem, że wy wiecie, co by mi się tu przydało. Jak wszyscy wiemy, co by mi się tu przydało. Ta magiczna moc obszarowa, której niestety chwilowo nie mam. Bo nie. Co ty tu we mnie strzelasz? Tamten następny, kurczę. Myślisz, że jak masz rakietnicę, to ci wszystko wolno? Co ty sobie wyobrażasz?
Od razu wam wyjaśniam, że zielony laser oznacza... O kurde, ja nie mam żadnej mocy. Oznacza, że mój przeciwnik ma... O kurde, źle. Mój przeciwnik ma moc. Nie ma moc, tylko ma rakietnicę, a czerwony laser oznacza, że mój przeciwnik ma snajperkę. Doszłam do tego po jakimś czasie. Serio. Udało mi się. Było to dość skomplikowane, zanim się udało, ale koniec końców się udało, więc sponio. Zrobilibyśmy graffiti, ale chwilowo nie mogę, bo wszyscy naokoło chcą mnie zabić. A ja muszę znaleźć dym. W trybie now. Now, Delsin. O właśnie. Cudownie. Ten dźwięk z tego pada jest jakiś taki, ja nie wiem, jest tak dziwny, że ja mam wrażenie, że to po prostu u mnie w słuchawkach on działa, a to nieprawda. Dobra, nie ma wieżyczki, to już jest połowa sukcesu. Tu jeszcze ci się napatoczyli. I skończył mi się dym. Już to masakra jest jakaś. Moje życie będzie po prostu tak wygodne i tak idealne, kiedy wreszcie będę mogła mieć 5 rakiet, a nie tylko 3. Gdzie mi tu uciekasz? Giń, przepadnij. Zaraza nieczysta. To było głupie. To już było lepsze. Chociaż nadal dość słabe.
Suck on this!
Aha. Mam cię. Bum. Chodź tu. Kurczę, muszę częściej używać tych min. One są w sumie spoko. Ja ich nigdy nie doceniam. Nie blokuj się, Delsin. Co ty myślisz, że ty możesz mi co, w mordę dać? No way, stary. Chociaż chyba w sumie możesz, skoro jeszcze żyjesz. No nie uciekaj przed moją miną. Czemu ja go nie mogę właściwie pobić? Bez kitu. Dostępny zrzut orbity, idealnie. Tylko nie wiem, po co mi teraz ten zrzut z orbity, skoro już prawie ich wszystkich tu wykończyłam. Ale sponio. Tutaj pan chce się poddać. Oczywiście mu nie pozwolimy, bo jesteśmy źli i niedobrzy. Dobra, czy to tam wyjechało już, czy nie? Teraz powinno wyjechać. Okej. Niszcz to, Delsin, niszcz. Pięknie.
Dobra. Mobilne centrum dowodzenia zniszczone. Awesome. Dobra, mobilne centrum zniszczenia... <laughs> Mobilne centrum dowodzenia, I mean, zniszczone. Powysysamy sobie tu okoliczne odłamki, które się teraz odblokowały dzięki temu, że mobilne centrum dowodzenia zostało zniszczone. Okej. I cóż, małpeczki. I tymczasem ja dziękuję Wam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał. Była to Wasza dzienna dawka Delsina, dzienna dawka lamienia i dzienna dawka nieogarniania przez Dudsa. I mam nadzieję, że standardowo widzimy się jutro, ale nadzieja matką głupich, więc nie wierzcie w to, co do Was mówię. Trzymajcie się i do zobaczenia niebawem.